Siemaneczko widzowie, jesteśmy w Bloxburgu i dzisiaj sobie zrobimy taki typowy dzień. Ja się też muszę zaraz umyć, a to jest mój dom. To jest mój dom, widzowie. Ej! Ktoś mi oczywiście wszedł, a drzwi zapomniałem zamknąć, ale nie szkodzi. Zaraz was po tym domku oprowadzę. Proszę wyjść z mojego domku, bo sobie nie życzę. Żegnam. No dobra. No to oprowadzę was już po tym moim domu. Tu gdy sobie wejdziemy, mamy piękny salon. Yy, mam telewizor. Yy, przepraszam za dźwięki za oknami, ale tu koło bloku chodzą różni ludzie. Wiecie, jak to jest. Dobra, no to tu mamy taką ładną kuchnię, jeszcze niedopracowaną, bez palników i bez wszystkiego. Mamy telewizję. Yy, już wyłączam. Tu mamy jeszcze yy, taras nieskończony. Jeszcze prawie w ogóle tu nic nie ma. Tu rośnie se roślinka. Yy. Tu mamy jeszcze niezrobioną łazienkę, ale na razie ładnie jest. Yy, włącz się. Jeszcze tu są niektóre światła niepomalowane. Tu mamy sypialnię. Tu mamy taką garderobę. Tu jeszcze nic nie ma. Yy, widzowie, tu to jest fajne miejsce, bo tym miejscem jest. Słuchajcie, nie mogę doskoczyć. Tu będę musiał pstryczek zamontować, bo tu się, zobaczcie, co tu jest. Tu jest basen. Nie za głęboki, bo te baseny w Bloxburgu trochę kosztują. Czem?
Tu gdy se idziemy, mamy takie pomieszczenie, taki przedsionek, którego tu nie powinno być i raczej go tu coś tutaj zrobimy. Nie wiem, może jakiś, jakiś stół postawimy, jakąś jadalnię. Jeszcze nie mam na to pomysłu. Tu mamy takie... Też nie mam pomysłu, widzowie. Piszcie w komentarzu, co tu mogę zrobić, bo kompletnie nie wiem. Nie wiem. Ale tu jest troszkę ciekawiej. Tu mamy piwnicę. Tu mam taki wózek, tu łopatę. A teraz sobie przejdziemy na górę, ale zanim przejdę na górę i pokażę wam tam najlepsze miejsce, zostawcie suba. Mam nadzieję, że macie, a ja idę na górę. Tu jeszcze nic nie ma. Omijam najlepsze pomieszczenie. Tu będzie sypialnia. Tu będzie nie wiem co. I tu będzie nie wiem co. Piszcie w komentarzu, co, tym, co tu mogę zrobić. I to jest to najważniejsze pomieszczenie. Pewnie zostawiliście sub, suba, dlatego je otwieram. Na trzy, dwa, jeden. Mamy tu gaming room. Zobaczcie, co my tu mamy. O. Słyszycie? Mamy radyjko. Dobra, ale to nieważne. Mamy tu głośniki. Takie dla ozdoby. Mamy tu zegar. On pokazuje prawdziwą godzinę. O, nie, chyba. I tu mam biurko. Zobaczcie. Mam tu telewizor. To był mój kiedyś ala monitor. Ale sobie kupiłem teraz taki komputer. I mamy tu różne funkcje. Na przykład mogę sobie oglądać kamery. W domu mam na razie jedną, którą, taka, która pokazuje na wejście. Co my tu jeszcze mamy? Play, nie wiem, na przykład to włączę. To jest chyba jakieś gierki, nie? To jest niby taki YouTube ala. Tu mamy Worda. Tu mamy, wiecie, internet, wiadomości. I sobie jest taki komputerek, tylko jak to się teraz wyłącza? A, muszę wstać. Tu mamy se światełka kolorowe.
Tu mamy taki y, balkonik. Wiem, że brzydki widok, ale z przodu to też by najładniej ten balkon nie wyglądał. To jest mój piękny maluszek. Kiedyś miałem lepsze auto, ale musiałem je sprzedać, bo dostałem mandat i mimo, że go zapłaciłem, nie mogłem nim jechać, dlatego sprzedałem. I pooglądamy też innych domki. Ładny, ładny, podoba mi się. Ciekawe, ile kosztował. Taka bestia. No dużo, na pewno. Mój jest taki średni, a mój dom jest ogólnie warty pięćdziesiąt dziewięć, prawie sześćdziesiąt tysięcy łącznie z samochodem, a samochód jest za osiemnaście. Przejdziemy się troszkę po mapce, popracujemy i będzie git, widzowie. O Boże, ile to jest warte. Boże, widzowie, ile to może być warte? Piszcie też w komentarzu. Przejdziemy się tu troszkę. Postaram się coraz częściej wstawiać filmy. Wiem, że nie robię tego regularnie, ale staram się. Co my tu mamy? Aha. Tu powinny być domki. Ale mało osób chyba ma. Tyle osób jest na ma... Aha, tam jest jeszcze domek, czekajcie. To się tam przejedziemy. Ale to... Ten domek, który wam zaraz pokażę, jest warty dziewiętnaście tysięcy. A w ogóle, żeby... O, tu jest ładny domek. Ładny, no. Ten może być trochę warty. Ogólnie wydałem czterysta robuxów, żeby zrobić piwnicę i piętro, ale mogę za to pięć pięter teraz. Kto zrobił w garażu łazienkę? Nie no, fajny pomysł, tylko czemu ta łazienka jest otwarta? Patrzcie. Mogę se tu wejść i patrzeć, ale ja nie jestem podglądaczem, dlatego tak robić nie będę.
Typowy dzień w Bloxburgu. Czekajcie, tu sobie pięknie wycofamy. Dobra, i jedziemy. Jedziemy na miacho. Pijmy se pizzę. Wiem, że ten odcinek może być troszkę nudny, ale mamy odcineczek. Dobra. Pojedziemy se tam na wesołe miasteczko i na plażę. A zaraz do roboty. Napiszcie też w komentarzu, ile wy macie pieniędzy. Widzicie, ja łącznie w Bloxburgu chyba zarobiłem osiemdziesiąt tysięcy. Łącznie, nie? W ogóle ja ryb tu w Bloxburgu nie potrafię łowić. Patrzcie, wchodzę tu, nie? Powiedzcie mi, bo ja nie wiem. Idziemy se tu na dół, nie? Jak to się niby robi? Ile to musi trzymać się? Trzeba coś tu mieć jeszcze? Ja nie wiem. Piszcie w komentarzu mi poradnik. Przydałoby się troszkę ryb porobić. Porobić, co ja mówię. Połowić. Dobra, odkładam tą wędkę. Do widzenia. Halo, halo. Work. And shift. Moje autko pięknie stoi. Dlatego teraz trzy, dwa, jeden i wskakujemy. I sit, sit, sit. Dobrze. Przejedziemy się jedno kółeczko. Zaraz będę robił miniaturkę do tego filmu. Zaraz go będę montował. I zaraz ten film będzie. I teraz stąd skaczemy do wody, widzowie. W ogóle jak głęboko można płynąć? Dobra, nieważne. Teraz mnie to nie obchodzi. Jedziemy yy, do ten. Jedziemy po jedzonko. Zarobimy kilka złotych i kończymy ten odcinek. Jedziemy, jedziemy i moje autko rusza.
W ogóle ło. Fajny jest, ja sobie jemu kolor zmieniłem. Fajny jest ten maluch. Nawet nie jakiś wolny. Bo ja zawsze se stąd skuterek wypożyczałem ze pizzerni. Ałaj! Dobra. Gdzie tu jest w ogóle parking? Może przez drive'a mi się uda. Jest drive, jest drive, tylko pytanie, czy tu się da zamówić? Spróbujemy. Podjeżdżamy. Jak tu się zamówić? Niby jak się zamawia w tym drive'ie? Halo, dzień dobry. Ja tu jestem. Poproszę frytki. Dobra, widzowie. Widocznie trzeba tu zaparkować. Dobra, autko stoi. My se idziemy. Tędy wchodzimy. Nie chce mi się inną trasą. Gdzie tu jest kasa? Dzień dobry. Frytki. Dobra, jak to się je? Zjemy se fryteczki. Ale dobre, ale dobre. Uznajmy, że to McDonald's. Ile tego tu jest? Dobra, nie chce mi się tego jeść. Aha, już koniec? Dobra. Naprawdę? Kto tam siorpał? Ej, widzowie. <coughs> Przepraszam. Idziemy. Idziemy do roboty. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie oczywiście lajka. A na sto łapek w górę, na pięćdziesiąt łapek w górę robimy kolejny odcinek z Bloxburga. A najczęściej będą z Brookhaven, będą też odcinki, jak y, nagrywam ogólnie filmy.
Jak ja to wszystko robię. Dobra, tu postawimy. Stop, dobra. Idziemy do roboty. Idziemy do roboty. Idziemy do roboty. Siema, gościu, siema. Ja tu do roboty idę, nie? Rozwozić pizzę. Pizzę, pizzę. Dobra. Siema, bierzemy pizzę. W ogóle w tej pracy w Bloxburgu chyba się najlepiej zarabia, więc polecam. Powieziemy z trzy pizze i kończymy ten odcineczek. W ogóle jak ja mam je... O nie! Dlaczego akurat gdy nagrywam odcinek, mam aż tak daleko do dowiezienia? Hejku, zobaczcie, tu jest mój dom. Akurat przyjeżdżam, mam dostawę kilka, mm, kilka działek stąd. Dobra, uwaga i ogólnie napiszcie w komentarzu, na czym wolicie grać, na telefonie czy na komputerze. Ja na komputerze. Na filmy też nagrywam dla was na komputerze. Większość filmów. A wiecie, czasem nie wszędzie mam laptopa. Wieziemy ostatnią pizzę. No szybciej gracie. W ogóle zaraz chyba będę nagrywał drugi odcineczek, żebyście mieli co oglądać. Ja ogólnie nie zawsze mam czas, żeby nagrać. Dlatego zaraz nagram, wiecie, już żeby był. Lecim, lecim, lecim na Szczecin. Lecim, lecim po Polsce. Mm, nie proszę bardzo. Dobra. Jeśli chodzi mm, o ten odcinek, to by było na tyle. Pa!